Hejka, otworzymy dzisiaj cały kalendarz z Action Max and More. Kalendarz kosztował 65 zł, jest to tani kalendarz. Mam tutaj mojego skrzata helpika, pomocnika, odkładam go na boczek. Odkładam moją świeczkę i kładziemy o. Prezentuje się nawet bardzo ładnie. Są tutaj pudełeczka. I szukamy numeru 1. Szukamy numeru 1. O. Numer 1 jest tu. Mam też dla Was kalendarze z innych firm, ale one są trochę droższe i będą pokazywane na vlogmasach. I jest to Max and More Lip Lines, czyli chyba czerwona konturówka. O, jest bardzo kremowa. Bardzo ładna. Naprawdę ją wykorzystam. Bardzo fajna, zobaczcie. Numer 2. O, na razie może będę kładła je, żeby bałaganu nie porobić odwrotnie. No, już mi się nie chce zmieścić. Numer 2. Ciekawe, czy będzie trochę bubli w tym kalendarzu, ale jak za taką cenę, to... O, już mamy. Widzicie? Nie wiem, czy komuś to się przyda. Mi na pewno nie. Mi na pewno się to nie przyda. Ale idzie na plus, jak na razie. Musicie mi wybaczyć, tutaj przy skórkach mam takie czarne, nie wiem, czy to widzicie, plamy. Ale to jest od tego, że mam tu tusz od tatuowania i nie mogę go zmyć, więc przepraszam. Ale niestety takie uroki mam. Numer 3. Troszeczkę coś tam lata. O, i mamy chyba błyszczyk. Chyba błyszczyk lip balm. Tak, tak, błyszczyk. Tutaj nie zmyłam tego. Zobaczymy gdzieś tu. O, ekstra. Kolejna rzecz, która jest ekstra. Bardzo mi się podoba druga rzecz. Myślę, że właśnie te kosmetyki jednak będą przydatne, tak na przykład czasem. Widzicie? Drugi produkt do ust, numer 1, 2, 3, 4. Przez to, że schowałam tamto, nie mogę się... Oj, przepraszam Was, nie mogę się połapać. Na pewno wykonanie jest bardzo ładne jak za taką cenę. O, i mamy czerwoną szminkę, która mi upadła na podłogę. Mamy czerwoną szminkę. Jest tu napisane mat. Matowa. Zobaczymy.
Ona jest matowa, taka bardziej bym powiedziała satynowa jest. Bardziej satynowa. Ja nie jestem fanką takich pomadek. Ogólnie nie jestem fanką czerwonych pomadek. Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że w nich źle wyglądam. Dzisiaj też robiłam test podkładu nowego. Potem Wam pokażę się drogeryjny. Ja zwykle używam Sephory, ale jestem naprawdę zaskoczona. I zapomniałam, który numer. Chyba piąty? Piąty chyba. Ale naprawdę, kalendarz Sephory był droższy jeszcze raz, a wykonanie było dużo gorsze. Oj, mamy tutaj rozświetlacz. Highlighter w płynie. Zobaczymy. Wow, widzicie to? To oczywiście. O, dobra, zobaczymy. O. Zobaczymy. Wow. Bardzo ładny, widzicie? Ekstra. Naprawdę. Jestem zaskoczona tej Mikołajki, kto czeka na święta i na vlogmasy. Może chcecie, żebym otworzyła dla Was jeszcze jakiś kalendarz, to piszcie mi. O, jak ładnie opakowane, widzicie? Bronze Powder Matte. Taki kolorek. To są kosmetyki naprawdę pełnowymiarowe. O, ładny, bardzo taki zimny kolorek. Widzicie? Trochę kamera przykłamuje, ale bardzo ładny. Bardzo ładny. Szósteczka, szóstka, szóstka. Teraz siódemka. Wy pewnie już ją widzicie. Ja też już ją widzę. Szósteczka. Zobaczymy. No na Mikołaj, pierwszy lakier. Widzicie? Trochę tak nie widać. Nail polish. Ja nie używam takich lakierów, niestety. Ale widać, że jest taki świąteczny. Jak ktoś chce te lakiery, mogę mu je z chęcią oddać, bo mi się tylko zmarnują. 7, 8.
O, 8. Fajnie, tak jedno jest napisane, a drugie jest po angielsku. Bardzo fajnie. Zobaczymy. O, to jest taki chyba stick. Tak, do contour stick. Bardzo fajne. Ja na razie konturuję na sucho. A wy jesteście może fanami konturowania na mokro? Jak to jest? A, okej. Bardzo ładne. Podoba mi się. Może zrobię dla Was makijaż tymi kosmetykami, tylko pewnie podkładu nie będzie. To podkład jakiś inny użyję. I tu obok jest od razu dziewiąteczka. Przepraszam Was za tą brudną moją rękę. Już jej nie będę myła. Może jakoś dotrwam. Tu bardzo chyba puste pudełko mi dali. Chyba puste. A nie, kochani, nie puste, <laughs> zobaczcie. Ale jakie one są ładne, zobaczcie. Podobają mi się. Myślałam, że to będzie bubel, ale jednak nie. Szukamy dziesiątki. Tutaj się trochę pomyliłam. Dziesiąteczka. Dziesiąteczka. O, kolejny lakier. Ale ten jest bardzo ładny. Mi się on podoba. Takie różowe złoto. Widzicie? Jak wszystko uświnia. <clears throat> Różowe złoto, więc może iść do Was. Kto chce, niech pisze. Pewnie będzie więcej tych lakierów z tych kalendarzy, które mam. Mam ich aż 17 sztuk. Jeszcze czekam na 2 czy 3. 3. 3. Ale pewnie i tak jeszcze trochę więcej ich będzie. Jestem zakupoholiczką. 11. Czy nie chcę, żeby ten film trwał? O, lustereczko. Widzicie? Tutaj mnie widać. Nagrywam telefonem, ale to jest najnowszy iPhone. Zobaczymy, czy się w ogóle spisze. Jak nie, to w razie czego mam też kamerę, więc będę najwyżej kamerą nagrywała. Dwunasteczka. I co to jest? Lip lakier. O, lakier do ust. Metaliczny. O, no nie wiem. Pachnie ładnie, ale ja bym chyba takiego nie użyła. Nie wiem. Ja lubię bardziej takie właśnie matowe, jakieś róże. Takie bardzo zgaszone. Co teraz było? Dwunastka. Czyli szukamy trzynastki.
Kurczę, nie widzę ani czternastka, piętnastka. O, jest. Jest. Kolejny lakier. Nie, o, ale ładna, chyba będzie coś ładnego, widzicie? Aż sobie gdzieś tutaj ją dam. Tak, jest to mój kolor. Zdecydowanie. Bardzo ładny. Bardzo ładnie pachną te produkty. I czternastka, też leciutka, czyli też będzie pewnie jakiś zapchaj dziura, jak mówią dziewczyny. Nie. O, czerwona, czarna kredka. A pencil. Fajnie, bo te konturówki mają naprawdę takie bardzo miękkie, nie są twarde. Więc się będzie dobrze rozprowadzało. A nie otworzyłam piętnastki. To była czternastka, nie, to jednak dobrze, przepraszam Was. Już myślałam, też leciutkie opakowanko. Zobaczymy, co tu będzie. O, i kolejna kredka. Chyba do tej pomadki naszej. Lip Contour. A nie, nie kontur, a line. O, dzisiaj mi wszystko spada. Oj, wow, ekstra. Widzicie to? Ekstra duet. Bardzo mi się podoba. I teraz szesnastka to jest tu. Zbliżamy się pomału do końca. O, maskara. Też mogę ją komuś oddać, bo ja przedłużam rzęsy. Przedłużam rzęsy i mi się nie przyda. Więc mogę ją komuś oddać. Piszcie, kto by chciał dostać. Siedemnastka. Też coś małego. I kolejna kredka. Tu dużo kredek nam daje. O, turkusowa kredka. Bardzo mi się podoba. Wow, ale to jest tak nie widać. Mam tu tatuaż. Pewnie mnie okrzanicie za to ten. Ale musicie mi wybaczyć. Następnym razem będę zmieniała chusteczki do zmywania. Bardzo mi się podoba. Osiemnastka. Już pomału do końca się zbliżamy. Tak mi przykro jest. O, i mamy małą pincetkę, która się zawsze przyda. Tak na wyjście czy coś tam, coś wyskoczy. O, widzicie? Malutka pincetka. Dziewiętnastka obok. O, mamy tutaj coś dziwnego. Lip balm. To jest chyba jakaś próbka. Widzicie?
Pachnie, wiecie co? Jestem, uuu. Ja nie dam rady, bo ja mam paznokcie, ale tutaj tak trochę wzięłam, widzicie? To dla jakiejś dziewczynki bym powiedziała bardziej. 20, jeszcze tylko 4 okienka. Mam dla Was jeden kalendarz, gdzie jest aż 31 okienek. To naprawdę jest ekstra. Kolejny żółty lakier. Taki, to są wszystkie takie z połyskiem. Widzicie? Na święta idealne. 21. O, ale ekstra. Eyeliner w żelu. I to mi się podoba. Nie będę tego używała. Też mogę to komuś dać, bo nie używam takich rzeczy. Nie umiem, więc nie chcę tego marnować. Jak komuś może się przydać w zestawie z tym, to niech pisze. Z chęcią mu to sprezentuję. 22. Ale duży. Że jakaś paletka? Tak, jest paletka. Moi kochani, za taką cenę mamy tyle kosmetyków. To naprawdę jest kalendarz sztos. Wiecie, tak zobaczymy dwa kolorki. Może też ją komuś dam, żeby tak wam nie popsuć jej. Tak umoczyłam. Zaraz zobaczymy tu. O, widzicie? Tak. O, nie. Ładna. Bardzo ładna. 23. Coś dużego. Wow, ej, browkit. Do brwi coś. Jest tu chyba jakiś żelek. Tak, to też może komuś dam. Tak, bo ja mam swoje wybrane rzeczy, więc też nie będę macać. I 24, zobaczymy, co nam dali na święta. Nie było żadnego pilniczka. Słuchajcie, żebym tego nie wykrakała. Nie, kolejna paleta. O, kolejna do. Kolejna paletka do oczu. Widzicie? Też nie będę używała. Widzicie, to są moje wszystkie zdobycze z tego kalendarza. Ja wam powiem, że jestem miło zaskoczona. Tutaj zrobię takie zbliżenie na siebie. Jestem mile zaskoczona. Widzicie, mam tutaj pomadkę Hudy. Ten nowy podkład się prezentuje całkiem nieźle. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam już lampę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!